Ta interwencja to jakiś kurwa nieśmieszny żart ze strony właściciela tego skrajnie zaniedbanego psa.
Żadnej budy, nic, kurwa, nic.
Już w dziewiętnastym wieku znane było przysłowie należy się jak psu buda. Minęło dwieście lat, ale jak widać to za mało, by wyedukować jebany motłoch. Brak wody, łańcuch, skrajne zaniedbanie i ta rezygnacja w oczach, która łamie serce. No, przynajmniej nasze.
Kurwa.
W tym miejscu żył również drugi pies. U niego także właściciel zapomniał o budzie. Pomimo wyniszczenia i zagłodzenia, pies spierdala z tego horroru ile sił w nogach, by tylko nie wrócić z powrotem pod to drzewko.